Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony C C G kropka P L i dzisiaj zapraszam Was na nowy cykl filmików pod tytułem Porady. <laughs> Tak jest, będę Wam udzielał porad, jeżeli chodzi o przechowywanie, czyszczenie i tak dalej. Wszystko związane oczywiście z kartami, z waszą, z waszą kolekcją i moją, rzecz jasna. I dzisiaj na pierwszy filmik z cyklu Poradnik chciałbym Wam pokazać, jak zadbać, jak zająć się kartami, singlami, które kupiliśmy od kogoś, na przykład tam z eBaya, z O L X-a, z Amazona, czy gdzieś skąd, skądkolwiek kupujecie, czy od jakichś tam osób prywatnych, czy nawet z card marketu. Dlaczego? Dlatego, że <clears throat> te karty zawsze przychodzą w opłakanym stanie, w sensie, że są brudne, te, te toploadery są uwalone, zakurzone i tak dalej, no wygląda to tragicznie. No jeżeli taką kartę wrzucicie od razu do swojego albumu w tym, w tym, w tej koszulce, czy w tym, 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 tym toploaderze, no to po prostu jest koniec świata, no bo one są po prostu tragiczne. No i może dojść do uszkodzenia takiej karty, a jeżeli kupujemy single, to kupujemy je z dwóch powodów. Albo kupujemy wersji R A F, żeby wysłać do, do oceny, do gradingu, no i oczywiście liczymy na jak najwyższą ocenę, albo kupujemy, żeby uzupełnić swoją kolekcję, czyli to dokładnie to, co ja robię. Ja, żeby uzupełnić swoją kolekcję, <clears throat> albo do grania, kupuję karty w jakieś tam single, żeby nie musieć otwierać miliona paczek i je po prostu wydropić, tylko je po prostu kupić i uzupełnić kolekcję od kogoś, prawda? Więc yy, no, zresztą zobaczcie sami. Tutaj mam akurat zamówione karty, które do mnie przyszły. Tu mam zestaw do czyszczenia i świeże koszulki. Zaraz Wam pokażę, co ja robię przez te, przez te trzydzieści lat doświadczenia trochę nabrałem. Moi drodzy, przychodzą Wam karty. O, tu akurat mamy karty Pokémon, tu akurat w takim fajnym, w takiej fajnej, sztywnej kopercie. One były jeszcze w takim bąbelkowej zabezpieczone. Przyszły mi dwie, dwie fajne karty do mojej kolekcji i teraz zobaczcie, no to jest to, jest to, tak to wygląda, jak wysłał mi to sprzedawca. Zobaczcie, jak to wygląda. No fajnie top loader, prawda? Jest tutaj twardy, więc karta w sumie można powiedzieć, wow, fajnie zabezpieczona. I teraz nie wiem, czy kamera to uchwyci. Zobaczcie, co się dzieje pod tym top, top loaderem. Widzicie? Syf. O czym to świadczy? O tym, zobaczcie, co tu się dzieje. O tym, że karta w tym top loaderze twardym nie była przechowana w pudełku. Tylko gdzieś sobie leżała na półce. Zobaczcie, co tu się dzieje. To nie jest zewnętrzny kurz, to jest w środku. Widać? To jest w top loaderze. I jeszcze zobaczcie, co tu się dzieje. To nie jest na zewnątrz.
To jest w środku. Tak wyglądają w większości przypadków dziewięćdziesiąt dziewięć procent karty, które, które kupujemy od kogoś, żeby uzupełnić naszą kolekcję, czy z jakiegokolwiek innego powodu, żeby wysłać do gradingu. Co ja robię? Ja mogę Wam polecić tylko to, to co ja robię. Ja mam tu taki sprzęcik. Pokażę Wam, co do czego ja tutaj mam. Ten sprzęcik, moi drodzy, jego pierwotne przeznaczenie to jest Lens Cleaning Tissues. To jest sprzęt do y, czyszczenia aparatów. Dokładnie do czyszczenia matrycy w aparacie. Jeżeli odkręcamy obiektyw, mamy, mamy aparaty z matrycą, to to jest cały ten sprzęcik, który służy do czyszczenia matrycy i to jest moim zdaniem najlepszy set, jaki możecie sobie w tym momencie kupić do czyszczenia swoich kart, oczyszczania swoich kart, przygotowywania ich do wysłania do gradingu, czy po prostu przygotowywania ich do no, jakiegoś tam przechowywania w swoich, w swoich tych, w swoich, no, w swoich albumach i tak dalej. I moi drodzy, brakuje też jeszcze jednego pędzelka. Jeszcze powinien być taki mały pędzelek, ale chyba gdzieś mi się, gdzieś mi się zgubił, bo ja używam tego zawsze. Jak zapewne zauważyliście na moich filmikach, to jest z mikrofibry. Oj, coś mi tutaj bzyka. Jak zauważyliście na moich filmikach, ja nigdy nie wkładam świeżo wyciągniętych kart od razu do koszulek, jak robię jakiś unboxing czy opening. Już Wam tłumaczę dlatego. Dlaczego? Dlatego, że te koszulki, ja używam takich koszulek, jeżeli chodzi o wsadzanie do albumu. Miękkie koszulki Ultra Pro, takie zwykłe, najtańsze, ale renomowanej, dobrej firmy. Firmy nazywają się Penny Sleeves. Rozmiar jest taki. To jest rozmiar uniwersalny. Jedyne, do czego te koszulki się nadają, to są karty Yu-Gi-Oh!, bo karty Yu-Gi-Oh! Są małe. Są bardzo małe i do nich powinien być rozmiar taki japoński, to się nazywają Japan, Japan size i one są wtedy troszeczkę mniejsze, ale ogólnie używam tych koszulek, bo są po prostu najlepsze moim zdaniem do przechowywania. Co będzie nam jeszcze potrzebne? Taka ściereczka z mikrofibry. Bardzo ważne jest to, żeby ona była z mikrofibry. To jest mikrofibra, ona łapie cały, cały ten syf. Gruszka, nie, nie jest to gruszka dla małych dzieci do noska, chociaż może i tamta by się nadała. To jest gruszka, która wypycha powietrze i to jest też do oczyszczania z kurzu właśnie obiektywów i tych całych matryc. Czyściutki, nowy pędzelek, nowy w sensie, że nie, nie bierzemy od mamy, cioci, <clears throat> siostry, babci do, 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 do makijażu, chyba że oferują wam nówkę, sztukę nieśmiganą, to wtedy tak. To wtedy taki pędzelek jest super fajny, ale <clears throat> przestrzegam, że warto iść sobie do jakiegoś byle jakiego sklepu i kupić tam za kilka groszy miękki, fajny pędzelek, taki mały, średni, nie musi być duży.
No i moi drodzy, te cztery rzeczy to jest taka, taki must have, podstawa, jeżeli chcemy, jeżeli chcemy przenieść mm, karty, e, które kupiliśmy w stanie takim, że, no, że będą nam jeszcze długo służyć albo polecą do gradingu i dostaną dobrą ocenę. No dlaczego tak? No dlatego, że ten cały syf nie wiemy, czy to jest tylko kurz, czy to są jakieś drobinki piasku, pyłu i tak dalej. Mogą być twarde, mogą nam zniszczyć kartę, mogą odgnieść nam kartę, mogą zarysować, mogą zrobić przeróżne dziwne, magiczne rzeczy z naszą kartą, a tego nie chcemy, bo będzie z tego problem w gradingu, czy nawet jeżeli chodzi o nasze własne kolekcjonowanie. Ok, moi drodzy, mówiłem też o tym, że tym, tym yy, koszulkom też nie ufam, żadnym koszulkom nie ufamy, moi drodzy. One mają na sobie często też syf. No akurat tu się, tu się, tu akurat są czyściutkie, ale zdarza się, że mają tutaj jakieś tam kawałeczki dodatkowej folii, plastiku. Jeżeli chodzi, no z fabryki przychodzą, gdzieś tam coś się zakurzy, przybrudzi, to są ładowane. Ja też sprawdzam zawsze przed załadowaniem do nowej koszulki, jak ta koszulka wygląda. Jeżeli nie wygląda dobrze, używam tego, psyk, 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 do środka, wydmuchuję ten cały syf i dopiero wtedy ładuję. A więc, moi drodzy, zaczynamy. Wyciągamy sobie, nie patrzymy na ten, ten top loader, to jest do wyrzucenia. Ja zawsze, jeżeli chodzi o top loadery czy koszulki, które przyjdą do mnie od kogoś, od razu śmietnik. Nie używam, kolejny raz, pomimo że tam parę groszy kosztują, ale to no nie, nie. Jeżeli chodzi o ochronę, my nie wiemy, co jest w środku. Jeżeli używam top loaderów, to tylko nowych. Zobaczcie, co tu się dzieje w tym top loaderze. Widać? Nie wiem, czy będzie dobrze widać. Jest syf. Nie chce mi się tego czyścić. O, zobaczcie, co tu się dzieje. Są drobinki jakieś. Nie potrzeba mi tego czyścić, bawić się z tym, cackać i tak dalej. I teraz, jeżeli wyciągamy z toploadera takiego, taką kartę w naszej koszulce, zobaczcie, jak wygląda koszulka. Widzicie? Była w toploaderze. Patrzcie, jak jest dojechana. O czym to świadczy? O tym, że koszulka była używana któryś raz z kolei. Czyli jest drugi raz wsadzana karta, albo była wyciągnięta koszulka i gdzieś tam coś się z nią działo. No, dlatego właśnie ja nie używam e, koszulek, które przyjdą do mnie. Pierwsze, co robię, jeżeli wyciągam taką kartę z toploadera lub jeżeli taka karta w takim stanie do mnie przyjdzie e, w samej tej koszulce, to oczyszczam ją ze wszystkiego syfu, który jest na zewnątrz tej karty. Tak? Ciach, w ten sposób. Ściągam ten cały, ten cały syf z karty, czyli tam kurze, nie kurze, piaski, cokolwiek może im przeszkadzać. W ten sposób zawsze w stronę wejścia. Jeżeli tu jest, tu jest wejście, gdzie ładujemy naszą kartę, to zawsze w stronę, nigdy w tą stronę, żeby nie ładować czasami więcej syfu, który może pozostać mi na pędzelku do środka. Tylko, moi drodzy, na zewnątrz. Po prostu. Nie ma tu żadnej filozofii. Oczyszczamy karty, patrzymy pod, pod światło. Nie ma nic, nie ma nic. I teraz, i teraz, moi drodzy, drugi kolejny ruch. Otwieram delikatnie toploader pod kątem i staram się cały ten syf wyrzucić na zewnątrz. W ten sposób. Tak? I teraz uwaga, nie zamykam toploadera ponownie, tylko teraz właśnie wkładam czyste oczywiście ręce, czyste paluchy na zewnątrz, nie za kartę, tylko na zewnątrz, ciach i delikatnie staram się wyciągnąć kartę. Oczywiście koszulka na śmietnik, nie jest mi potrzebna. Łapię delikatnie kartę i znowu ponownie z tej strony, z której był otwarty, to, y, otwarta koszulka czy toploader, wymiatam cały syf w tą stronę, dlatego że najwięcej zawsze jest u góry. Tak wynika z mojego trzydziestoletniego doświadczenia, tak? Wyrzucamy syf na zewnątrz. Ciach, to są te większe drobinki. Wiadomo, że tam niektóre są jakieś tam y, naelektryzowane i zostają. Teraz kartę sobie obracamy i w drugą stronę na zewnątrz ciach. Karta wstępnie jest oczyszczona. Można też przejechać po rogach. Teraz biorę wydmuchiwarkę i staram się obdmuchać całą kartę, żeby wyrzucić z niej cały ten kurz. Teraz dopiero dokonuję inspekcji, jak ona wygląda, czy jest odgnieciona, czy jeszcze zostały gdzieś jakieś drobinki kurzu czy innego syfu. No karta, powiem Wam, prezentuje się fajnie, jeżeli chodzi o pod światło zawsze, widzicie? Jeżeli chodzi o jakieś tam drobinki kurzu i tak dalej, fajnie się oczyściła. Teraz mogę dopiero dokonać sobie inspekcji, jak ta karta wygląda, jak ona do mnie przyszła. Nie wiem, czy to będzie widać, jak wyglądają rogi, czy nie są jakieś pozaciągane. Oczywiście to jest, to jest taki pre, pre-checking, prawda? Nie staram się szukać nie wiadomo czego, tylko takich dużych, dużych, widocznych, może być prawie gołym okiem problemów. Wygląda dobrze. Rogi. Nie wiem, czy to będzie dobrze wyglądać w kamerze. Wygląda spoko, nie są pozaciągane. Ok. O, o, tu coś jeszcze jest białego. Widzicie to? Jest tam jakaś biała kropka. Nie wiem, czy to nie jest czasami kurz. Nie, to nie jest kurz. Można też delikatnie... Był jakiś kurz, widzicie? O, jest tam coś, jeszcze coś tam zostało. Pamiętajcie o tym, że wasze palce, czyste ręce są najlepszą ściągaczką do wszelkich zabrudzeń, jeżeli chodzi o karty. Dlaczego? Dlatego, że no jak zapewne wiecie, nasze linie papilar-, papilarne działają troszeczkę jak taka guma do ściągania tej wody z okien. I to elegancko wszystko potrafi jeszcze ściągnąć cały ten syf. I teraz co robimy? Odkładam sobie taką kartę delikatnie. Biorę sobie w tym momencie naszą koszuleczkę. O, widzicie? Widać kurz na koszuleczce?
Nie wiem, czy będzie to dobrze widoczne. Może na takim, na niebieskim, tu na szarym powinno było widać. Jest kurz. I teraz pytanie, czy ten kurz jest w środku, czy na zewnątrz? Jest na zewnątrz. Ok, nie ma problemu. Obdmuchuję sobie koszuleczkę, szczególnie tutaj u góry, żeby nic mi się nie dostało. Jeżeli coś jest w koszuleczce, gdzieś tutaj przeważnie z tej strony jest, to też sobie dmucham do środka koszulki. Nie dmucham ustami, nie dmucham oddechem, dlatego że no jest w naszym oddechu woda. Dużo czy mało, nieważne, może, może dojść do zniszczenia karty, spuchnięcia od wody, także staramy się nie dmuchać. Ja wiem, że to jest bardzo, bardzo korci, ale nie robimy tego. I teraz tak, w jaki sposób ładujemy taką kartę? Moi drodzy, nie pchamy jej tu na siłę, nie próbujemy, nie staramy się wepchnąć jej w dziurkę, tylko łapiąc dwa palce, ja to tak robię, łapiąc dwa palce naszego, naszego sleeve'a, naszą, naszą otoczkę, bzyk, delikatnie skręcam, widzicie, co się dzieje? Rozdwaja mi się tu. I rogiem wsadzam w ten otwór. Teraz puszczam i delikatnie wsuwam tak, żeby nie zahaczyć tą końcówką o koniec y, tego sleeve'a. I delikatnie wsadzam do środka. Zobaczcie, jak wygląda góra. Góra wygląda pięknie, czyściutko, elegancko. Tak? Jeżeli coś mi tam się nie podoba, ponownie cz, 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 lecimy z pędzelkiem, troszkę możemy sobie obsiukać i te, teraz mamy dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewności, że największy syf, jaki może zagrozić naszej karcie, czyli jakieś tam duże, duże jakieś tam kawałeczki, które mogą odgnieść albo zarysować kartę, są wydmuchane i karta jest czysta, jest gotowa, żeby zasiąść na królewskim miejscu w naszym albumie, albo żeby polecieć do gradingu i wtedy ktoś to bierze taką kartę, widzi, że karta jest ładna, zadbana, nie ma syfu, bo to też się ocenia, czy karta jest brudna, bo jak jest brudna, oni nie będą wam czyścić karty. Oni biorą takiego syfiarza, jakiego im wyślecie, no jak są jakieś drobinki kurzu, to jeszcze pół bieda, ale jak będą jakieś większe, większe drobinki czy coś, no to no sorry, no jak będzie chciał taki, taki oceniacz usunąć to, a zarysuje wam kartę, no to no sorry, no shit happens, no nic nie zrobicie z tym, a on się pewnie przecież do tego nie przyzna, prawda? Okej, kolejna karta, kolejna karta, ta sama procedura. Otwieram, a ty, otwieram elegancko, staram się złapać w ten sposób, wyciągam top loader do wyrzucenia, znowu staram się ją oczyścić w stronę otwartego, żeby nie napchać więcej do środka. Ja zawsze jak czyszczę pędzelek, to robię to w ten sposób, ale to już po całej, po trzech kartach. Jak mam trochę więcej kart, to po trzeciej karcie czyszczę zawsze pędzelek. No chyba że są mocno zawalone, prawda? Tu otwieram delikatnie, wyrzucam. Po co wyrzucam to w ten sposób, skoro i tak będę wyciągał? Po to, moi drodzy, że przy wyciąganiu karty, żeby jej nie zarysować, bo jak będzie jakaś większa drobinka, powiedzmy jakiś tam jakiś kawałeczek piasku czy czegoś, to wtedy zobaczcie, w tym momencie przy wyciąganiu ona może się zarysować, co jest mi absolutnie niepotrzebne. Dlatego od razu czyszczę. No i znowu.
Na zewnątrz, w stronę, w którą była góra karty, ciach, tu tak samo. Ja dodatkowo jeszcze staram się wymieć wszystko na zewnątrz, w stronę końcówek karty, w ten sposób. Można też używać, moi drodzy, czasami, czasami jak, y, jak kupujecie sobie screen protector, nie wiem jak to się nazywa po polsku, ta, ten, ta, taką szybką ochronę na telefon, to oni dają takie naklejeczki, które przyklejacie i jakby ściągacie, ściągacie kurz y, z, z, z wyświetlacza, zanim założycie jeszcze tą folię ochronną. Też są bardzo dobre, moi, moi drodzy, także też możecie z powodzeniem je testować, ale pamiętajcie o tym, że były to już sprawdzone, sprawdzone te, te takie naklejeczki, żeby czasami nie okazało się, że, że te naklejeczki mają za mocny klej i on zostawi jakieś ślady, no bo tego byśmy oczywiście nie chcieli, prawda? Ok, obsiukamy sobie. Ja obsiukuję przede wszystkim wejście. No, wygląda dobrze, tu jeszcze obsiukam sobie kartę. No i co? No i ta sama procedura, moi drodzy. Bzyk, skręcam, robię dziurkę, wsadzam maksymalnie do końca, żeby nie złapać drugim rogiem. Nie wiem, czy dobrze widać. O, wchodzi elegancko do środka. Ciach, patrzę, czy wygląda dobrze. Nie, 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 nie zrobiłem tego, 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 żeby zobaczyć sobie rogi, bo tą kartę, tą kartę i tak widzę, że jest ładna, więc nie ma co tutaj się nad nią, że tak powiem, mocno pochylać, bo ona i tak idzie do mojego, no tu widać centering jest trochę, trochę mu nie poszło, nie? Z prawej strony jest więcej niż z lewej, no i tak idzie do mojej prywatnej kolekcji, więc yy, czy będzie róg delikatnie gdzieś tam pyknięty, czy nie, to i tak mało mnie to interesuje, bo ona idzie do kolekcji, a nie do gradingu. E, moi drodzy, tak to wygląda. To ta ściereczka, ja ją stosuję wtedy, kiedy zamiast paluchem chcę dokładnie, dokładnie jeszcze oczyścić je ściereczką z mikrofibry. Ta ściereczka z mikrofibry ma to do siebie, że łapie, łapie bardzo fajnie, bardzo mocno jakieś tam drobinki kurzu, także też ja oczywiście polecam. Tyle ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że takie filmiki Wam się podobają. Będzie ich trochę, trochę więcej zapewne, jak przechowywać, jak wkładać do klasera i tak dalej, bo to też jest ważne, żeby tych kart nie uszkodzić, bo ja wiem, że Wy macie wiedzę, ja wiem, że Wy wiecie, że wielu z Was już od lat zajmuje się tym i tak dalej, że taki filmik dla Was to nie jest żadna nowość, ale ja przede wszystkim kieruję te filmiki dla osób, które nie wiedzą. Ja ostatnio, wczoraj czy wczoraj widziałem fajny filmik na, na YouTubie jakiegoś młodego chłopaka nowego u nas na YouTubie, na polskim YouTubie, który zaczyna otwierać karty karty z piłkarzami, jakieś tam takie prestiżowe, numerowane i tak dalej. No i popełnia tyle błędów, że może go to kosztować po prostu utratę wartości swoich kart, czego na pewno by nie chciał. I na pewno wynika to z jego niewiedzy, bo widać, że chłopak jest świeży, chłopak jest młody, jeszcze nie wszystko wie. Także myślę, że takie filmiki właśnie do takich osób trafią i że pomogą Wam robić to no, profesjonalnie, żebyście mogli cieszyć się długo swoimi wartościowymi kolekcjonersko i, i rynkowo kartami, jakie by one nie były. Dzisiaj się z Wami żegnam. Dziękuję wszystkim za subskrypcję, za lajki. Jest już prawie tysiąc, tysiąc subskrybentów, także jest mi bardzo miło. Na tysiąc subskrybentów na pewno będzie jakiś fajny konkurs, także zapraszam serdecznie do lajkowania, subskrybowania, do komentowania. Ja dzisiaj się z Wami żegnam. Dzięki, że jesteście. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.